Wiecie co, pomyślałem sobie, że tak, no, niech nie będzie tych 10 łapek, bo niech będą powiedzmy 6, 7, bo w sumie tam ten odcinek był bardzo, bardzo krótki, to troszeczkę pewnie też was uraziło. Także słuchajcie, od razu biorę się na nagrywanie kolejnego odcinka, który pewnie pojawi się dość prędko po kolejnym, także będziecie mieli co oglądać, kiedy mnie nie będzie. Ja właśnie jesteśmy w jakimś pomieszczeniu, w którym właśnie co? Co musimy zrobić? Iść za śladami krwi. Ha, dobra, pamiętam, no tam ten napis na ścianie był spoko, no to musimy iść za śladami krwi. Kurczę, grube zawsze melanże. Ja widzę tylko w Outlaście. Teraz co? To nie będzie trzeba przed tym cebulakiem uciekać. Ale mam plan, czekajcie. O, on mnie nie zauważy. Na 100% mnie nie zauważy, panie. Są ślady krwi, tak? Są ślady krwi, nie, nie. To nie? A może nie?
I like you to stay quiet.
Dobra, spokojnie. Ja nikomu nic nie powiem. Panie. Nie dygaj. Masz moje zaufanie. Masz moje zaufanie, nie masz się co bać. Dobra, luzik. Arbuzik. Nie. No, skąd ja bym to wiedział? Ja nie chcę. Może jakieś baterie? Schowam się tutaj. Uda mi się.
The longer you let me look for you, the worse it'll hurt. I fucking promise you that.
Kurde, jaki akcent, jakbym, nie wiem, jakby taki był byk na sterydach. O, patrzcie, jak trafiłem.
Go inside. Let me build an appetite.
Ja pierniczę, jaki bajcek. Data, kurczę. Może ten środek mnie uratuje, ten co jest obok, nie? O, bateria, wstać sobie w ryja. Przyda się na pewno. Przyda się na 100%, panie. Teraz śladami krwi. Dobra! Uspokój się, cebulo.
I like you to stay quiet.
Oluju, dobra. Teraz są ślady krwi. Już mam kurczę problemy z takimi grami, bo nigdy nie ogarniam, gdzie to wszystko jest. No, to są ślady krwi, na tym nie ma bata, panie. Ale czy my zeszliśmy w dół? No właśnie, tak, zeszliśmy w dół. Zamknięte. Czy musimy otworzyć to w takim razie w panelu? Panelu security, to ma jakiś sens, nie? A on jest, ten panel jest tutaj.
I like you to stay quiet.
Rozwali go cebulak. Rozwali go cebulak. Pajset. Pajset, kurczę, GTX jest inne sprawy. Psia krew.
Zamknięte. No tam jestem psychol, nie? Dobra, okej, ogarnąłem to. Jest włącznik. Easy peasy, lemon squeezy, pan. To jest nas teraz pan przyjemniaczek. Wróć! Wróć! Wiecie co zrobię? Zrobię. On tu idzie. Dobra! Kogo żabo idzie? Wróć! Do przodu! Nie ma różyczki jakiejś takiej strasznej. Zawiodłem się na Outlaście. Kurczę, unsubuje kanał twórcy. Ej, chyba coś się zbugowała, powinna być muzyka. Żeby srał majty. Powiem krótko, zawód, zawód, zawiodłem się w tym momencie, zawiodłem się. Coś musiałem popsuć w muzyce. Dalej ślady krwi. No i zapisywanie i kurcza fix zaraz mi tu wyskoczy. No nie.
That we did.
I'd say we were
Nie, mój bananek jest tylko dla mnie i nikogo innego. Tak samo mój seksowny tyłeczek.
But now
Now.
we know.
Yeah.
Spacja.
His tongue and his liver.
Dobra.
Your.
Teraz co?
Mine.
W lewo czy do nich? Nie, no do nich nie pójdziemy. <laughs> Ale musimy, no. Nienawidzę tej gry, kurczę, i nie cierpię. Wydaje mi się, że to chyba ten po prostu ten złoczyńca nas nie zauważył. Dlatego psia krew nie było tej muzyczki. Też miałoby sens. Tak to, a nie czy to kurczę zawód. Zawiodłbym się, zawiódłbym się. Dobra. To w miarę czysto. Clean, bitch. Porządki pewnie porobili, sobie kolegów pojedli. I to idę sprawy. Dobra. Dokumenty. Odpowiednia konserwacja i utrzymanie. Purge Gate jest kluczowe dla bezpieczeństwa projektu Walrider. Okej. No dobra. Jakieś tam mniej ważne dokumenty. No i kurczę, chyba komora jest popsuta. Pytanie dlaczego? Tak, są ślady krwi, to niekoniecznie muszę iść. Bateria jakaś? Nie, nie ma żadnej baterii. Karta magnetyczna, nie wejdziemy. No to już wiem, po co kurczę jest hasz komora popsuta. No.
O nie, gruby z Outlasta. No, nie, Grzegorz, nie bój się, nie bój się, nie bój. Jest karta magnetyczna. Peace out, kurczę. Peace out. Mnie już tu nie ma. Mnie już tu gruby nie ma. Nie, nic nie zająć, kurczę, mojej dupeczki. Nie ma szans. Pip. Pip. Okej, tam jest łazienka. To taki tam info. Ale to zamkniemy, żeby nam tu, kurczę, nikt nie przeszkadzał. Nasza prywatność, nie? A jej naruszać nie wolno. <clears throat> Dobra. Też pada, no.
My God, he vanished.
Vanished without a trace.
I detect sarcasm.
It was my intention.
To nie tędy.
He thinks we're assholes.
A!
Or stupid.
Kurde i gówno!
Just a moment.
To te pedałki. Kurczę, dostałem kosę w żebra i obcięli im bananka i wtedy, kurczę, się nim bawili. Bawili się w szachy. Dobra, wyjdź stąd, ale jak mam stąd wyjść, skoro tam są te brzoskwinki, bym powiedział tak.
My God, he vanished.
Dobra, zniknąłem. Sobie przychodź, kurczę.
Vanished without a trace.
I detect sarcasm.
Przechodź sobie, przychodź.
It was my intention.
He thinks we're assholes.
Or stupid.
Let's pull him in and slit his belly open.
Wait. Just a moment.
O! A to cwana gra. A to cwana gra. O! Kupię bananki. Myśleli, kurczę, że mnie dorwą. Mnie, Grzegorza, mistrza uniku. Ha! Easy. A, nas to gram z uśmieszkiem. <laughs> Przynajmniej na razie. Dobra, dobra. Przejdziemy dalej? Huh! Zapisywanie. No nie, no nie, nie. Tak jak ja nie cierpię takich miejsc.
O, psia krew! Co tu się działo? Stan Colorado. Ja pierniczę. Urządzenie poza kawaler. Opiekowałem się zmarłym. W okresie. Opiekować się zmarłym? Jeszcze nie zgłodniałem, nie będę jadł, kurczę. Przynajmniej na razie, kurczę fix. Nie weszliśmy. No dobra. No musimy iść tędy. Tam grubego nie ma? Przypadkiem. Wiecie, co jest dziwne? Że ja się aż tak nie boję. Taki tam żarcik. O, jest przycisk! No kurczę! To dziękuję bardzo! Poważnie? Poważnie? To gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Gdzie mam iść? No muszę chyba muszę go ominąć! No nie, gruby! Kto mnie oszczędził? A dlatego. Koniec? Get over. Ciekawe, ciekawe. Otwieram wtedy, kurczę. Okej. Teraz tylko co musimy zrobić? To jest zamknięte, psia krew. To okolica. No otwórz to, cebulu! Ale będę próbował, kurczę, ale będę próbował. Ha, dobra, już wiem, już wiem. Ha! Easy peasy, cebulo. Kurde, ja jestem z tym czasami taki ślepy. Cutscenka. Chyba. Już myślałem, że ja po prostu czasami po prostu nic nie widzę. To jest taka przypadłość. Jest pod dołem. Nie, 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 nie. Nigdzie nie idę.
A mi tak gra każe. No dobra, jolo. Gdzie jesteśmy? Dobra, dobra, dobra. Otwarte, tu jest zamknięte, zamykamy. Zamykamy przed grubym. Zamykamy. Ja pierniczę. To zwrot akcji. To gdzie jesteśmy? Ha, w KFC! Kurczę, fix, taki tam żarcik. Ja jestem chory, ja się tak czasami śmieję. Jak ja oglądam te horrory, to wiecie. Hi, hi, hi. Jak Nitro. Hi, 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 hi. Kurczę, koce drobnie. Więc sfel rudy. Dobra, dobra. Jeszcze mam dość, gruby. Jeszcze mam ciebie, gruby, dość.
I went to finish.
Dobra, dobra. Sobie przychodź tutaj. Zajmij kurczafik, dojdźmy do łazienki. Teraz pytanie, kiedy on przejdzie. Ja sobie poszedł w lewo. No dobra. Znajdź alternatywną drogę do łazienki. Masz to jak w banku. Ziomek, masz to jak masz to jak w banku. Ale odejdź, gruby. Please, please. Okay, plan jest taki. Jak on wyjdzie, to biegniemy prosto w prawo. Kurczę, nie oszczędzam baterii. Dobra, wchodzimy. I teraz kurczafik zbiegniemy, przechodzimy dalej. Przechodzimy dalej, okej, tam jest gruby, tam w tym się zajmie. Dobra. On chyba widzi w ciemności, bo tu ma oczy jak kot, kurczy. Dobra, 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 okej. <laughs> Nie znalazł mnie oczywiście. No nie, no gruby, proszę cię. A ja nic nie widzę. A biegłem na ślepo, biegłem dobrze. Huk z roku. On mnie nie znalazł. Wcale mnie nie widziałeś, no. Gruby.
Wcale mi nie widziałeś, nie kłam. To na pewno mnie nie widziałeś, gruby. Nie ma szans nawet. Uff. Jednak Grzegorz ma fuksa. Ogłosi to całemu światu, że Grzegorz fuksiarzem roku. Gruby? Tam jesteś. O Boże. Ale mi ciśnienie skoczyło. No i nie jestem twoją świnką. Gdzie on jest? Na dole? Tak, jest na dole. Tam ciała przerzucam. Tylko. Dobra, dobra. Coś mi mówi. Aż sobie poradzimy. Jest, jest. Niby tędy możemy też dojść, nie? To jest oddział C. No nie, no czarna dziura. No. <laughs> Takich rzeczy nie lubię. I bateria. To tutaj na pewno nie byliśmy, bo zawsze baterię zbieram, nie? Dobra. No. I są, kurcze, prysznice. Są prysznice. To i lecimy do pryszniców, jo? Jo. Ja już mam dość. Mogę jechać na wyjazd. A. Czym ty, psia krew, jesteś? Czym ty jesteś? Odczep się ode mnie, odczep się ode mnie. YOLO or not YOLO? Odczep się ode mnie, aksamitku. Dobra, dobra. Luz. Co on zrobi? Dobra, YOLO. Może mnie zje. A, dobra. Jednak nie aż taki YOLO. Próbowałem odmówić, ale nie byłem w stanie. Ta gra jest spieprznięta. Nic nie ma. To ci też mi pomóc, kurczę, powiedz mi, jak mam stąd wyjść, cebulo.
Oluju. Tutaj? Coś jeszcze jest? Tutaj nie zaglądałem. Nie. Nic tu nie ma. O, jakaś brama jest! Jakaś brama jest. Tutaj był ten ziombel. To jest w ogóle zamknięte? Zamknięte. Patrz, to patrzyliśmy, jestem głupi. A, już widzę wejście, patrzcie. Hop. Hop.
Nurse! Nurse! I'm gonna need some help getting clean.
No, już ci dam rączkę.
Nurse!
Ta gra jest pieprznięta. Dobra, przechodź, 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 przechodź.
What's the experiment? The dead will perform on the living. I get your hint. It's still happening. The experiment is still happening.
Do przodu i spację. Jest, udało się. O! GG. GG. I co? No wypuść mnie już, no. Fumflu. Ej, ej, ej. Rudolf G. Warnik. Spoko. Ja nie potrzebuję więcej emocji. Mi już to wystarczy. Jest. Co się rzucasz? Czekoladko. Dobra. Bateria. O! Chyba mi się tutaj było. Dobra, luz. Dobra, zostaw mnie. Już nie, coś tam musiało być fajnego. Aha, nic. Też coś. Dobra, idziemy sobie. Puszczaj mnie. Ale trikoty gość robi. Też mi zesraj się, nie. Też mi pomóc. Tylko ten ziombel mi pomoże. Co to jest w ogóle? Teraz. Nie no, wyjdziemy z psem, damy radę. Damy radę, pójdziemy do tych łazienek. Odczep się.
Dobra. Oh. Easy peasy. No nie, no i znów mi zaraz gruby wyjdzie. Pewnie. Jest ślad krwi. Ale tutaj może coś jeszcze fajnego będzie, jestem pewny. I'm sure about this. Powiedział nawet. Patrzcie, widzicie? Widzicie? Ciekawość. Pierwszy stopień do piekła. Tak też mówią. A ja baterię dostałem, baterię dostałem. I jest. Nareszcie, kurde, stąd wyszliśmy. Co to jest? Dobra. Co to jest? Pytanie. Wow. Dobra, słuchajcie. Ja sobie pomyślałem, bo już tak patrzę, tutaj takie aksamitne kąski, wiadomo, człowiek zgodnieć może. Także, słuchajcie, w tym momencie się z wami żegnam. Też nie. Mam się z wami żegnać, skoro nie było zapisu? No właśnie, to coś się... Nie halo, ale dobra, chyba mi się zapisze gra w każdym razie, tak przynajmniej myślę, że mnie twórcy nie wydymają. W tym miejscu się z wami żegnam. Jeżeli chcecie więcej odcinków, to strzelcie dobrego komenta, dobrego koma, suba i łapkę w górę. Bo kurczę, ja świruję przy tej grze. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, ja idę jeść. Cześć.